Szczęść Boże! Zapraszam do wspólnej, niezwykle ważnej modlitwy do Matki Bożej Rozwiązującej Węzły. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziewico Maryjo, Matko pięknej Miłości, Matko, która nigdy nie opuściłaś dziecka wołającego o pomoc, Matko, której ręce nieustannie pracują dla Twoich ukochanych dzieci, gdyż przynagla je miłość Boża i nieskończone miłosierdzie, które wylewa się z Twojego serca. Zwróć ku mnie Twoje współczujące spojrzenie. Wejrzyj na kłębowisko węzłów, w których dusi się moje życie. Ty znasz moją rozpacz i mój ból. Wiesz, jak bardzo te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązanie węzłów życia Twoich dzieci, składam w Twoje ręce wstęgę mego życia. Nikt, nawet zły duch, nie może jej pozbawić Twojej miłosiernej pomocy. W Twoich rękach nie ma ani jednego węzła, który nie mógłby zostać rozwiązany. Matko Wszechmogąca, w swej łasce i mocy, z jaką się wstawiasz u swojego Syna, Jezusa, mojego Zbawcy, przyjmij dzisiaj ten węzeł. Nazwijcie swój węzeł w miarę swoich możliwości. Poproście o to, co dla Was ważne i jakie węzły chcecie rozwiązać. Na chwałę Boga proszę Cię, byś go rozwiązała, rozwiązała na zawsze. Pokładam w Tobie nadzieję. Jesteś jedyną pocieszycielką, jaką dał mi Bóg. Jesteś fortecą w mojej słabości, bogactwem w mojej nędzy, wyswobodzeniem ze wszystkiego, co mi przeszkadza być z Chrystusem. Przyjmij moje wołanie, strzeż mnie, prowadź mnie, chroń mnie. Ty jesteś moim bezpiecznym schronieniem, Maryjo, Ty, która rozwiązujesz węzły, módl się za mną. Maryjo, Ty, która rozwiązujesz węzły, módl się za mną. Maryjo, Ty, która rozwiązujesz węzły, módl się za mną.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem i Maryją.